Siemanko, ja jestem Julex i w dzisiejszym odcinku będziemy budować mapę. Gdzieś safe? Miałem ją dokończyć, tak. I właśnie tą mapę sobie skończymy. Dobra, posłuchajcie. Ona będzie tak wyglądała, że będą musieli dojść do sejfu przez siebie. Zróbmy inaczej, żeby już nie było takich kłopotów. Tutaj jest safe. No dobra, zróbmy sobie tak. A co to rozwalało? A to na przykład. A. Dobra, to zróbmy sobie tak. To niech pójdzie tak. Tutaj zróbmy, że będzie zamknięty obszarek. Dobra. No i tutaj się będzie lazło, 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 lazło. To jest nasz safe. Zróbmy taką pułapkę na przykład. Taka pułapka będzie. A teraz krzaczki. Aj, głupio wyszło. Muszę sobie jakoś ładny chwyt zrobić. O, pyk, pyk, pyk. No i teraz lecimy. No idź, idź. Dobra. No dobra, teraz się będzie szło tędy. A teraz będzie się szło tędy. Nie, dobrze. O, tu będzie rozdział. Tu będzie taki jakby ślepy. Czyli dla tych, którzy będą się chcieli tu dostać, by ten tutaj już będzie prowadził. Znaczy, usuńmy, za bardzo przesadziliśmy.
Tędy, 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 tędy. No i tutaj będzie jakby ślepa uliczka. Pyk, pyk, pyk. No i tam będzie się mogło przeskoczyć. Pyk, pyk. Cyk, cyk, myk, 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 myk. Pyk, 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 dobra. Tutaj się będzie szło, źli będą jeszcze muszą dotrzeć. A źli dotrą tędy jakby, wiecie? Żeby ich robić tak kopa. Cyk, cyk, cyk. Dobra, zróbmy tak. Dobra, cyk, cyk. To na razie to sobie zostawmy. Oj, wyszło niechcący. Nie zakładek, nie za... Dobra, to mam. Dobra. Uff, dobra, teraz idziemy tutaj. Znowu to.
Tak, żeby był trolek też. A tutaj, żeby było tak. Też tak. Włóżmy sobie wodę. Mhm. <laughs> Cyk. Nie. Mhm. Jakby zróbmy ich w kopa, że tu będzie stał zielony. I on będzie tepał tutaj jakby. <laughs> Tędy. Aj, znowu źle. Zrobimy tak. Tak. Żeby już tego nie usuwać, to postawmy po prostu jump pada. No.
No, będzie na przykład pułapka. Tutaj będzie stał żółty safe. Bardziej teleporter, który będzie wyglądał, że dobrze jakby idzie do kupy, czyli tutaj doprowadza jakby. Ale tu już będzie mały błąd. To będzie tu stał ostatni czerwony teleporter. O. A tu będzie droga jakby zamknięta. A czerwony... No i żółty teleporter będzie jakby tutaj. I do niego skoczyć będzie można tędy. A czerwony będzie jakby uwięziony w tym miejscu. A nie, tutaj będzie źle. Mam pomysł. To jakby najbardziej to by pasowało, żeby doskoczyć. Dobra. No i tutaj zróbmy jakby... A, to jest za blisko sejfu.
Dobra, nie róbmy afery. Usuńmy to. No nie wiem, może tak. No dobra, sprawdźmy. Czego? A, zielonego. A. No dobra, i sprawdźmy ją. Gra dla znajomych. No ja będę tak na szybkości jakby Edgarem, żeby ta... Nie mam Edgara przecież. No dobra, chodźmy, sprawdźmy moją mapkę. A mogę w sumie wyłączyć boty, czekaj, żeby się nie było bitki. Bo ja chcę tylko sprawdzić ten sejfik. No dobra, chcę wysypnik, no to ja zawsze z nim wygram. <laughs> To jest po prostu jak... Zapomniałem. Ten jest niesamowity, przecież to jest tik. Aż on mi szybciej rozwali safe, niż ja dojdę. Dobra, sprawdźmy to. Miałem myślności, że tak będzie. A więc postawmy ten jump pad tu. I wtedy będzie lepiej może. No dobra, spróbujmy. Przecież to nie są wyłączone boty, dobra, nieważne. Nie no, to jest Leon. No nie chcę bitki, po pierwsze, a po drugie chcę tylko sprawdzić. O. Sam będę, kapujecie? Wtedy będzie spokój.
Szkoda, że jak używa gadżetu, to nie będzie szedł szybciej. Dobra, to już dochodzimy. Oby zadziałało. Ej, lipa, lipa. Kurde, i znowu wziąłem. Musimy jakoś to dobrze. To wracam po przerwie. Dobrze, witam znowu. Oczywiście pauzowałem nagranie na chwilę. Są już zmiany. Aha. Bo ja jestem złym. Nie! Tak, jestem złym. XD. Teraz mapa jest na obrót. Dobra, spójrzcie. Nie wiem, kto to. Ojejusku. Dobra, chociaż wiem, gdzie jest błąd. Muszę tylko chwilę. Szkoda, że nie ma krótkich jump padów i nie ma długich jump padów. Czyli jak ten Gale'a, które są teraz. Takie jak są teraz. Tu jest ten jump padzik. Ale się uparli na to. No dobra, sprawdźmy teraz. I znowu jestem w tym samym. Znowu wrócona mapa jest. No idź no. Będziesz tak marnował i siły. Dobra, udało się. Ale wtedy nie ma wyjścia, jak dobry wskoczy, patrzcie. <laughs> Niezła mapka wam powiem. Jeszcze jedno muszę zbadać. To jest w sumie bliżej tego. A jeszcze to sprawdźmy, czy nie wleci tam przypadkiem. Dobra, nie. Mamy szczęście. Nie, bo przed tą mapką musimy też wszystko sprawdzić. Lepiej tam nie iść. Chodzi mi o ten jump pad.
No i nie ma wyjścia. Jeszcze czekajcie, sprawdźmy ostatni raz. Dobra. No i widzę, że postawię sobie jakiś jump padzik jeszcze do uwolnienia się stąd. Czemu? Przecież ja tu stawiałem jump pad. No nie wiem. No dobra, to teraz możemy z nią zagrać. Weźmy sobie od razu Barleyka. Dobra, ale to w sumie nie jest. Dobra, dodatkowe. Dodatkowe szkody weźmy. Co to dodatkowe? Tak, dodatkowe szkody mamy. No i ziołowy tonik, jakby ktoś nas atakował. Dobra, sprawdźmy moją mapę. Mamy Tika, więc się nieźle złożyło. O, patrzcie, <laughs> oni tu są, bo to oni są głupi, to są boty. Serio niezły. Patrzcie, w końcu zaczęli, chyba że ktoś. O nie! No dobra, szkoda, że nie gracze w nią nie grają. <laughs> Idźcie se. Ale to jest fajne, kurde, sprawdźmy sobie. No dobra, polećmy sobie tam i sprawdźmy, jak tam se... Opa, jak se tam stoją. Pierdoły. Nie, ja się... Dobra, szczęście. No dobra. Pa, jak to daleko poszło! O nie, oni tutaj co chwilę czekają. To jest głupie trochę. Ona użyła ulta i tak nam sobie zjechała. Jest kurde. A gdzie jest ten niebieski? Bo ja już sam pogubiłem się w swojej mapie. Nie. Tu jest niebieski, ale... Ale jak się do niego dostać?
Tu jest wyjście. No dobra, nawet nieźle. No dobra, to wygraliśmy. No to na wygranej skończymy sobie odcinek. A więc pa.